Myślisz, że NASA wylądowała łazikiem na Marsie trzysta dwadzieścia milionów kilometrów stąd? Na pewno? Pewien, że nie wysłali ekipy na wyspę Devon w Kanadzie, by zrobić zdjęcia i je edytować? Edytować, by nadać czerwony odcień planety? Edycje, które inni dopasowali identycznie do zdjęć wyspy Devon i rzekomego Marsa? Zdjęcia tak podobne, że muszą być identyczne? Potem publikują takie zdjęcia, byś pomyślał, rany, na Marsie może być życie. To odwraca uwagę od faktu, że zdjęcia nie są z Marsa. Mają cię, bo myślisz, że ukrywają kosmitów, a nie to, że Mars nie jest planetą. Patrząc na planetę przez teleskop czy kamerę P tysiąc, zobaczysz coś innego. Bo oto co pokazuje NASA i to z krótkim filmikiem. Teleskop Hubble'a uwiecznił nowy obraz Marsa w maju dwa tysiące szesnastym, gdy Ziemia i Mars zbliżały się do opozycji. Ale jeśli sam zdecydujesz badać i dostrzec, co widzi tysiące ludzi, zamiast jednej agencji rządowej, zauważysz, że Mars wygląda jak światło w basenie, mieniące się w wodzie, niczym nie przypominając planety.